Cześć, z tej strony Ima, witajcie na kanale. Ponieważ zbliża się powoli koniec roku, postanowiłem, że ten odcinek musi być troszkę inny od dotychczasowych i zamiast zajmować się stricte blitzem, wrócę do tematu, który przewija się co jakiś czas i wraca na kanał, ale od ponad roku nie było materiału ani filmu z tego zagadnienia, więc będzie to odcinek serii Q and A, czyli pytania i odpowiedzi. Będzie to ostatni pełnowymiarowy odcinek na kanale w tym roku. Otrzymacie jeszcze w poniedziałek strumyk, taki podsumowujący, ponieważ zawsze przełom roku skłania do jakichś podsumowań, rozważań, et cetera, więc sobie pogramy i porozmawiamy też o tym, co w Blitzie się wydarzyło w tym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i jakie są szanse i nadzieje na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Na początku zresztą dwa tysiące dwudziestego piątego też wydam taki tradycyjny film z podsumowaniem wszystkiego tego, co się wydarzyło właśnie w mijającym roku, no i też z planami W G i tym, co możemy liczyć w roku następnym. Pytanie pierwsze zadał je Koci Sprintu, który pyta, jakimi czołgami grasz najchętniej i najwięcej. Oczywiście tak ogólnie odpowiadając, to najchętniej gram czołgami, które najbardziej lubię. To są różne maszyny, bo to też się oczywiście zmienia, ale tak z ciekawości dla samego siebie sprawdziłem w statystykach na Blitzstars i co mi wyszło. Najwięcej bitew stoczyłem Progetto C pięćdziesiąt pięć Mod pięćdziesiąt cztery, którym jest spoko czołgiem z jedną tylko wadą, troszkę za niską alfą, ale maszyna ogólnie fajna. Kampfpanzer siedemdziesiąt to jest czołg, do którego wróciłem po długim czasie, bo zawsze uważałem go za kiepski ze względu na armatę, ale ponieważ dostał ostatnio jakiś czas temu pewne buffy, to teraz ta armata o wiele lepiej się sprawuje i czołg jest o wiele przyjemniejszy. V Z pięćdziesiąt pięć, no to wiadomo, czołg zupełnie odmieniony, więc z nim też grałem. Rinoceronte, który bardzo lubię, Emil jeden również świetny czołg, pięćdziesiąt T P Markowskiego i W Z sto jedenaście model pięć A, maszyna, która jest nie do końca może typowa, ale ja ją osobiście też bardzo lubię. Pytanie numer dwa. Pyta Nano Nanoatom, sorki, że tak kaleczę przeczytanie. I pytanie brzmi, jaki tryb rozrywkowy lubisz najbardziej? Tutaj odpowiedź jest prosta, najbardziej lubię tryb bitew realistycznych. Uważam, że jest najciekawszy, najwięcej wnosi do gry i daje też największe możliwości grania graczom, którzy mają jakiekolwiek umiejętności w grze. Po prostu bonusuje tych graczy, więc to jest fajne i ja ten tryb najbardziej lubię, ale mam też świadomość, że gracze go nie lubią, jest trudny, wymagający, więc nie dla każdego. Kołuki sześćdziesiąt dziewięć pyta, a co z serią Bohaterów Rosjeni? Oczywiście seria jest jak najbardziej cały czas dostępna, będą też się pojawiały co jakiś czas filmy w tej serii, nie za często, ale jak mówię właśnie co jakiś czas. Natomiast oczywiście jeśli chcecie te filmy widzieć, no to musicie bitwy z medalami Rosjeni wrzucać na serwer Discord, stamtąd właśnie te bitwy biorę. Chciałbym, żeby to były po prostu bitwy naszych widzów. Kolejne pytanie również od Kołukiego sześćdziesiąt dziewięć. Czy sądzisz, że W G w najbliższym czasie doda linię dwulufowych czołgów, na przykład takie, jakie są w dużym wocie? Trudne pytanie i trudno na nie odpowiedzieć. Nie ma w tej chwili żadnych planów na ten temat, nic na ten temat też nie słyszałem, żeby W G miało takie plany. Czy doda? Oczywiście może to zrobić. Nie ma żadnego problemu, żeby to zrobić, bo te czołgi nie mają żadnej specjalnej mechaniki, która byłaby nie do przeniesienia, ale jak mówię, nie wiem, czy to się wydarzy. Na przyszły rok nie słyszałem o tym, żeby miały być planowane, więc w najbliższym czasie chyba niestety nie możemy liczyć na czołgi dwulufowe w Blitzie. Kolejne pytanie znowu od Nano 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 Atom. Jak zamierzasz rozwijać kanał? No to jest dobre pytanie i trudne równocześnie, bo cała trudność rozwojem kanału w przypadku Blitza polega na tym, że tego materiału, który moglibyśmy przygotowywać, przetwarzać i robić na jego podstawie filmy, w Blitzie jest bardzo niewiele. No bo zwróćcie uwagę, no mamy co jakiś czas linie nowe, mamy też eventy, których jest dużo, ale które są bardzo powtarzalne. To w zasadzie wszystko. Nie ma żadnych nowości w grze, nie ma żadnych rzeczy, które można by opisać, o których można opowiedzieć, nie ma żadnych przecieków na bieżąco, no nic się takiego jak na przykład World of Tanks P C w Blitzie nie dzieje, więc trudno jest też realnie rozwijać kanał. Większość kanałów Blitzowych wygląda dokładnie w ten sam sposób, są to co chwilę recenzje czołgów, opisy linii, opisy czołgów i tak w kółko, w kółko, w kółko. Jeśli ktoś jeszcze do tego robi daily, są tacy też youtuberzy, oczywiście szczególnie zachodni, no to te kanały są strasznie powtarzalne i to się po prostu nudzi. A ja nie chcę robić rzeczy na siłę, nie chcę robić rzeczy powtarzalnych, nieciekawych, nudnych, tylko po to, żeby je robić i monetyzować, dlatego też mam trudność z wypuszczaniem jakichś naprawdę takich fajnych rzeczy, no bo ich po prostu w Blitzie nie ma, ale jakieś tam pomysły mam, dużo nadziei wiążę oczywiście z tym dwa tysiące dwudziestym piątym rokiem, że Wargaming się wreszcie weźmie za robotę, że wreszcie otrzymamy nowy silnik, że w związku z tym gra ruszy do przodu, czy tak będzie, nie wiem, mam nadzieję, no od tego będzie też dużo zależało. Lorak X zero dwa pyta, czy uważasz, że Blitz Lesta odciąży trochę serwer R U w naszym Blitz od graczy rosyjskojęzycznych? Nie, Lorax nie odciąży, ponieważ serwery Blitz Lesta są zupełnie osobnymi serwerami tylko do gry Tanks Blitz. To są dwie osobne gry, osobne serwery i nie ma jedno z drugim nic wspólnego. Poza tym, że Wargaming się czasem inspiruje, że tak delikatnie powiem. Same serwery są osobne i tutaj nie będzie niestety żadnego odciążenia. Jeśli chodzi też o to, czy gracze z serwera europejskiego, na przykład rosyjskojęzyczni, przejdą na tamten serwer, to też nie, ponieważ zostali oni przeniesieni, chcieli przejść i nie będzie im się chciało oczywiście rezygnować ze swoich kont po to, żeby zaczynać tam od zera, bo nie da się po prostu przenieść konta. Drifty w gry pyta, czy nasz kochany administrator Fatcat zajął miejsce Ignisa w piwnicy? Fatcat nie bij. <laughs> Nie zajął, ponieważ Ignisa już z nami nie ma. Ignis poszedł swoją drogą, zrezygnował z gry raczej, więc Fatcat nie zajął. Fatcat jest zupełnie innym typem kota. On chodzi swoimi ścieżkami i nie trzymam go nigdy w piwnicy. Nie lubi tego. Kolejne pytanie. Wiktor Bultrowicz jeden dwa trzy pyta, jak myślisz, jak będą wyglądać przyszłe linie w Blitz? No dobre pytanie. Z tego co wiem, w przyszłym roku planowana jest jedna linia, której jeszcze nie mamy w Blitzie, więc jakaś nowość będzie. Natomiast no nie mogę oczywiście mówić, co to będzie jeszcze. Jak będą wyglądać przyszłe linie w Blitz? Naprawdę nie wiem i nie chcę strzelać. Jest bardzo dużo możliwości. Niedawno robiłem film o tych liniach, które są w World of Tanks P C, które można by przenieść, ale myślę, że Wargaming pójdzie troszkę inną drogą i będzie chciał tutaj coś swojego wrzucić. Aczkolwiek myślę sobie także, że warto patrzeć na to, co robi Lesta, bo niedługo Lesta będzie miała większość linii blitzowych i wtedy sama będzie musiała coś wymyślać, a Wargaming tak spojrzewa sobie swoim sprytnym oczkiem na Lestę i stamtąd czasem pomysły czerpie, szczególnie jeśli Lesta robi coś, co zawstydza Wargaming, jak ostatnio z tym trybem dziesięć na dziesięć, czy ostatnio odznaki biegłości, więc zobaczymy. D Arturek kropka P L pyta, Jak oceniasz zmiany, eventy, et cetera w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym? Pytanie jest ciekawe i bardzo złożone, natomiast nie będę się za bardzo rozgadywał, bo będzie na ten temat jeszcze osobny materiał, więc powiem tak, jeśli chodzi o eventy, to było ich bardzo dużo, można było bardzo dużo rzeczy dostać, także czołgów za darmo i to uważam, że jest plus. Natomiast jeśli chodzi o jakość eventów, to były to eventy powtarzalne, kopiuj wklej, takie, w których nie chciało się brać udziału i nie chciało się za bardzo w nich grać. Oczywiście mówię tu o graczu, który ma jakieś tam doświadczenie w grze, jest w tej grze kilka lat i z tej perspektywy te eventy były no, niezbyt ciekawe. To jest też cecha Wargamingu, że w ostatnim czasie robi dużo eventów, ale one są właśnie powtarzające się, wtórne i tak naprawdę nie wnoszą niczego nowego. Nawet jeśli zrobi jakiś jeden fajny event, który chce się grać, to w kolejnym roku robi ten sam event już w gorszej wersji, daje na przykład czołgi, które już w grze były i tak naprawdę się nie chce w to grać. Więc eventy plus minus. Fajnie, że dużo, minus, że powtarzalne w kółko te same i tak naprawdę nic nie wnoszące. A jeśli chodzi o zmiany w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, to w Blitzie praktycznie nie było żadnych zmian, nic nowego w grze się nie pojawiło, więc tutaj temat jest prosty. Koci Sprintuch pyta, czy T sześćdziesiąt dwa jest dalej dobrym medem? No cóż, jeśli spojrzymy na statystyki, to jest drugim najgorzej grającym medem na dziesiątym tierze. Jednak wydaje mi się, że te statystyki nie do końca też oddają jakość czołgu, bo w moim odczuciu nie jest aż tak zły, jakby się wydawało właśnie z czystej specyfikacji. No może gracze nim grają słabo i go nie ogarniają, to prawda. No został też pogorszony, to też prawda, ale myślę sobie, że aż tak zły nie jest i ja osobiście wciąż to sześćdziesiąt dwa A bym polecił. Z takim zastrzeżeniem, że to jest czołg radziecki, nie ma zbyt dużo depresji, ale nie uważam, żeby był tak zły, jak się wydaje. Może nie jest dobry, ale jest w moim odczuciu taki, powiedzmy, przeciętny. Jura z gór pyta, masz w planach dołączyć kiedyś do szeregu Wargaming? Jura, nie mam. Miałem taką propozycję zostania C C-kiem, odmówiłem jej i nie zamierzam kiedykolwiek dołączać do szeregów Wargamingu. Mówiłem o tym wielokrotnie. Po pierwsze, cenię swoją niezależność, mogę mówić to, co chcę, to, co myślę i oceniać czołgi tak, jak uważam. Również o Wargamingu tak mówię. Kiedy Wargaming robi coś dobrego, zawsze ich za to chwalę, kiedy robi coś złego lub nic nie robi, to ich ganię. Mam taką swobodę. A po drugie, nie uważam, żeby to była firma, z którą warto się identyfikować, bo nie oceniam jej i jej działań zbyt pozytywnie, więc nie chcę być też tą firmą kojarzony. Kolejne pytanie od naszego widza z trudnym nickiem Nano Nano Atom. Pyta, czy Somua S M to dobry czołg? Tutaj odpowiedź jest krótka. Nie, nie jest to dobry czołg. Jest to czołg w najlepszym wypadku przeciętny, ja uważam, że słaby i nie polecam go w World of Tanks P C. To jest bardzo ciekawa maszyna. Nie to, że dobra, ale ciekawa. Ma pięć pocisków w magazynku. W naszej grze po przeniesieniu czołg stracił swoją, swoją unikalną cechę i stał się bardzo generyczny, nijaki, przeciętny. Nie polecam. Ciastek pyta, jak myślisz, jak będą wyglądać drzewka i garaż na nowym silniku gry? Tutaj mogę Ci powiedzieć, Ciastku, że drzewka zostaną przeniesione co do zasady podobnie, aczkolwiek szykowane są pewne zmiany w przyszłym roku, o których więcej mówić nie mogę. Nie mam jeszcze też potwierdzenia co do nich, bo mogą to być wstępne plany. Powiem tylko tyle, że Będzie podobnie do tego, co jest, choć może być też troszkę inaczej, ale myślę sobie, że nie tak, jakbyście przypuszczali i nie w tą stronę, w którą by wam się wydawało, że to może pójść. Ja byłem lekko zaskoczony tą informacją, więc nie będę jej dalej rozwijał. Co do garażu, to się wiele raczej nie zmieni, bo tu też o to pytałeś. Kolejne pytanie pyta Krokiewka. Cześć i czołem, pytanie do Q and A. Jaki według Ciebie jest najładniejszy kamuflaż? Tutaj mam niezmienne zdanie od bardzo dawna. Uważam, że najładniejszym kamuflażem w grze jest kamuflaż do Tygrysa dwa, który po użyciu go zmienia nazwę czołgu na Tiger dwa Savage i to jest kamuflaż bardzo historyczny. Oczywiście nie w stu procentach, ale jednak jest bardzo taki zbliżony do tego historycznego kamuflażu Tygrysa dwa. Jest bardzo ładny, bardzo mi się podoba i takich kamuflaży chciałbym w grze widzieć jak najwięcej. Drugie pytanie, czy doczekamy się F V cztery tysiące pięć z działem sto osiemdziesiąt trzy milimetrów? Mam nadzieję, że nigdy się nie doczekamy. Już Godzilli uważam, że nie powinno być w grze, bo ta armata po prostu nie mieści się w małych mapkach Blitza i lodówka z takim działem to byłaby po prostu tragedia, której nikomu nie życzę. Dziesiąty tier stałby się chyba niegrywalny, więc nie. Dobrze, że lodówka ma cztery pociski, dobrze, że ma troszkę inną wersję, działa, trochę nie domaga, więc może jakiś buff by się sprzedał, ale mimo wszystko dobrze, że jest tak, a nie, że nie ma właśnie tej potwornej armaty, która w Blitzie by robiła po prostu sieczkę. Już Godzilla robi, szczególnie jeśli traficie na dwie w teamie, to jest masakra. Mikołaj siedem osiem osiem pyta, jaki czołg według Ciebie jest obecnie najlepszy w grze tiery osiem do dziesięć? No słuchaj, można odpowiedzieć na to pytanie w dwa sposoby. Można wziąć statystyki i zobaczyć czołg, który ma największą liczbę zwycięstw z tych tierów, ale to nie będzie też odpowiedź na pytanie, czy to jest czołg rzeczywiście najlepszy, tylko to będzie taki czołg, którym gracze najwięcej wygrywają. Z drugiej strony można też popatrzeć na odczucia graczy, na to, jakimi maszynami się gra, lub też na moje odczucia i powiedzieć, jaki czołg uważam za najlepszy. Nie ma chyba jednej takiej maszyny. Na dziesiątym tierze uważam, że bardzo fajnym czołgiem jest Rinoceronte w tej chwili, ten czołg mógłbym polecić. Na dziewiątym tierze też są fajne maszyny, na ósmym tierze podobnie, ale jednego, jedynego nie ma szans wybrać. Dawidziom cztery sześć trzy dziewięć pyta, jak ci mija dzionek? Mija mi spoko, od rana dużo się dzieje, bo sobie tu układałem mieszkanko, domek, robiłem różne rzeczy, prałem, gotowałem, sprzątałem, sikałem, a teraz y, nagrywam film, więc jest ok. A jeszcze jutro jadę w góry, więc też fajnie. Pytanie drugie, czy warto iść włoskie ciężkie czołgi? Zdecydowanie tak, włoskie ciężkie czołgi są bardzo fajne, polecam, warto je robić. Szczupak dwieście czternaście pyta, jaki był twój pierwszy dziesiąty tier? To jest pytanie, które pojawia się zawsze w przypadku sesji Q and A, zawsze na to pytanie odpowiadam, dokładnie w ten sam sposób. Pierwszym moim czołgiem dziesiątego tieru, który zrobiłem, z tego co pamiętam, to był I S siedem. Jan New pyta, jaka jest twoim zdaniem dycha do wbicia na start? Jakie czołgi powinny zostać zbanowane w trybie siła grawitacji, na przykład Maus tysiąc czterysta Starana dostałem? Więc odpowiadając na twoje pierwsze pytanie, jaka dycha pierwsza na start? Z drzewka amerykańskiego polecę piątkę, z drzewka niemieckiego V K siedemdziesiąt dwa zero jeden K, z drzewka radzieckiego I S siedem, z drzewka nacji europejskiej polecę w tej chwili Rinoceronte, V Z pięćdziesiąt pięć i powiedzmy Lewandowskiego. Co do drugiej części pytania, to oczywiście żaden czołg nie powinien być banowany w trybach, wręcz przeciwnie, tam powinna być totalna sieczka, od Janie Pawlanie takich akcji, że głowa mała i tam powinien móc grać każdy czołg w najdziwniejszej konfiguracji z rakietami, z cudami, et cetera, bo właśnie po to te tryby są, żeby można było sobie poświrować pawiana i robić to na maksa, bez żadnych ograniczeń. Po to są tryby rozrywkowe. Wiciu Przyroda dziewięć siedem osiem dwa pyta, ile wydałeś w wotblitz? Wiesz co, Wiciu, jakieś półtora, dwa lata temu tu próbowałem to policzyć, zebrałem sobie nawet taki raport do W G, który można pobrać i wtedy już wyszło mi ponad dziesięć tysięcy grubo, ponad piętnaście z tego co pamiętam, więc myślę sobie, że do tej pory na pewno za osiem lat grania ponad dwadzieścia tysięcy już na grę wydałem, dużo, nie? I P S mogliby dodać szwedzkie niszczyciele S T R V do naszej gry. Mogliby, ale raczej tego nie zrobią. Szwedzkie niszczyciele mają specjalną mechanikę, która pozwala im osiągać bardzo duże depresje armaty, co w naszej grze byłoby trudne do zrealizowania, bo gra się na małe odległości po prostu, więc nie sądzę, żeby te szwedzkie niszczyciele miały się w grze znaleźć w najbliższym czasie. Kacpro pięć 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 zadaje to samo pytanie, co przed chwilą, to już odpowiedziałem. Ile mam lat? W tej chwili mam czterdzieści sześć lat i co sądzisz o chińskich czołgach ciężkich? Sądzę, że czołgi chińskie ciężkie w blicie nie domagają bardzo mocno, są linią zapomnianą i niestety źle zbalansowaną w tym sensie, że po prostu są nieciekawe i nudne i prawie nikt nimi nie gra. Więc czołgi chińskie w blicie potrzebują buffa. Zdecydowanie jakichś zmian, może dopalaczy, nie wiem, być może. Natomiast no, ta linia w tej chwili w blicie nie domaga. D J Cactus jeden trzy dwa cztery pisze: cześć i czołem, pytanie do Q and A. Czy zrobisz film z Blitz związany na japońskich czołgach, które wybrać? Nie zrobię. Japońskie czołgi w Blitzie są niezbyt ciekawie. Również jest to linia, podobnie jak i chińskie czołgi ciężkie, dosyć przeciętna, żeby nie powiedzieć, że kaprawa. Prawie nikt tymi czołgami nie gra i nikomu bym też tych czołgów w tej chwili nie polecał, więc i filmu na temat tych czołgów robił nie będę. Kamil Ziemiecki sześć siedem trzy jeden pyta, jakie masz podzespoły komputera, na którym grasz i nagrywasz? Już Ci, Kamilu, odpowiadam. Mój setup jest taki: Ryzen siedem trzy tysiące osiemset X, procesor, płyta Gigabyte B czterysta pięćdziesiąt M S dwa H, karta graficzna to jest GeForce R T X dwadzieścia sześćdziesiąt, pamięci Patriot D D R cztery trzy tysiące dwieście, dwa razy szesnaście gigabajtów, w dualu pracują. Dysk podstawowy to jest Patriot Scorch M dwa, pięćset dwanaście gigabajtów, na N V M E oczywiście, do tego mam jeszcze dwa dyski zewnętrzne i dwa monitory Samsung S dwadzieścia cztery F trzysta pięćdziesiąt i A O C dwadzieścia osiemdziesiąt V W. Tak jest mój setup giercowy, nie jest zbyt mocny, ale do Blitza, do streamowania, do robienia filmów w zupełności wystarcza. Tesseract pyta, czy wiążesz niedaleką przyszłość z wotblitz, czy powoli masz jej dosyć? Wiesz co, no przyszłość z wotblitz to jest takie pytanie dosyć otwarte, bo ja tak naprawdę traktuję zabawę z kanałem jako hobby, jako właśnie zabawę, coś co robię for fun. Nie zarabiam na tym, więc trudno mówić, żebym wiązał z tym jakąkolwiek przyszłość. I jeśli chodzi też o to, czy mam do tej gry dosyć, nie tyle mam jej dosyć, co gra mi się po prostu często nudzi, bo jeśli grasz już bardzo długo i masz wszystko w grze, wszystkie czołgi, wszystkie linie, et cetera, I dostajesz w kółko te same eventy, to tak naprawdę ta gra się po prostu nudzi, nie ma żadnych wyzwań, nie można sobie nic stawiać, więc jest tak sobie, więc tak to z mojej perspektywy wygląda. Drugie pytanie, czy masz informację lub zauważasz, że wotblitz w dalszym ciągu ma nowych graczy, czy ich liczba przybywa, ubywa lub utrzymuje się na podobnym poziomie? Jeśli chodzi o liczbę graczy w wotblitz, to utrzymuje się ona na podobnym poziomie. Bardzo wielu graczy pochodzi właśnie ze wschodu, zostało przeniesionych z serwera rosyjskiego, to są gracze głównie z Ukrainy i Rosji i stanowią oni tak naprawdę siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent wszystkich graczy na serwerze europejskim. Bez nich prawdopodobnie ten serwer mógłby się już rozlecieć, bo liczba graczy jest podobna, ale spada, ma raczej taki kierunek spadający, co związane jest po prostu z brakiem jakiegokolwiek ruchu w grze, takiego, który mógłby tę grę pchać do przodu. Czy masz jakieś info, że w grze z powrotem pojawi się czat dla graczy w różnych językach? Nie, nie mam takiego infa, nie miałoby to chyba żadnego sensu, bo gra była bardzo toksyczna. Po przejściu graczy z Rosji zaczęły się wyzwiska, wzajemne napaście na graczy ukraińsko-rosyjskich, et cetera, więc Wargaming to wyłączył. Zresztą czat grupowy, ten publiczny i tak jest rosyjskojęzyczny, więc nic by nam to nie dało. Swoją drogą tutaj zauważę taką ciekawą sytuację, że gracze z Rosji i Ukrainy bardzo się wyzywali, natomiast bardzo często są ze sobą w tych samych klanach. To jest w ogóle jakaś dziwna sytuacja, no ale taka tam jest rzecz. Kolejne pytanie pyta Miłosz Bergander cztery cztery pięć dwa. Co sądzisz o dodaniu do linii dla B Z dopalaczy jak na serwerze Lesty? Sądzę, że jest to bardzo sensowne rozwiązanie i prawdopodobnie Wargaming wcześniej czy później będzie musiał to zrobić, no bo Lesta go coraz bardziej zawstydza. Puszczają linie przenoszone z World of Tanks P C po linii najmniejszego oporu, po prostu obcinają je z wszystkich ciekawostek, twierdząc, że się nie da tego inaczej zrobić, że to kwestia balansu, po czym Lesta wprowadza taką linię do siebie, dokładnie tak jak w W O T P C, czy to właśnie te czołgi z wielkimi alfami, czy z dopalaczami i okazuje się, że da się, niczego to nie zaburza, et cetera. Więc Wargaming ma się troszkę spyszna, jest mu trochę głupio, ale Wargaming ma też stosunek do graczy taki, a nie inny, że po prostu nie za bardzo się ich zdaniem przejmuje, więc wygląda to słabo, ale te dopalacze w grze jak najbardziej mogłyby być. I oczywiście uważam, że tutaj Lesta zrobiła dobrą robotę, a no Wargaming dobrej roboty nie zrobił, no ale to jest Wargaming. Trudno oczekiwać dobrego. Kolejne pytanie. Michasonka W D dziewięć B H pyta, co lepsze według Ciebie, Leopard jeden czy obiekt sto czterdzieści? Większość graczy powie Ci, że Leopard jeden. Ja nigdy za tym czołgiem nie przepadałem i osobiście wolę obiekta sto czterdzieści, który swoją drogą też jest bardzo słabym według statystyk czołgiem, najgorzej grającym medem w grze, ale jakoś tak lubię go, może to kwestia mojego lubienia szrotów, może coś innego. Niemniej ja preferuję ten czołg, choć zdecydowana większość graczy powie Ci, że Leopard jeden jest lepszym czołgiem. Dariusz Tarka pyta, czy da się wjechać na środek mapy Normandia zanim spadnie samolot, a jeśli tak, to co się wtedy dzieje? Dariuszu, wjechać się nie da, bo gra jest tak skonstruowana i ustawiona, że ten samolot zleci po prostu wcześniej. Nawet jeśli byśmy mieli w grze kołowce, to pewnie nie byłoby to za bardzo możliwe, a co się wtedy dzieje? Trudno powiedzieć. Jeśli ten samolot jest obiektem rzeczywistym, to zgodnie z logiką i fizyką gry powinien zniszczyć taki czołg, natomiast równie dobrze mogłoby się stać coś innego, bo na trybach mieliśmy już sytuację, kiedy dawało się wjeżdżać w budynki, et cetera.
więc trudno powiedzieć, co by się tak naprawdę wydarzyło. Gwardii dwadzieścia siedem jeden pyta, skąd się wzięła pasja do gry w Blitz, czy lubisz oglądać takie filmy wojenne, itp. I historie o czołgach, kiedy powstały itp. Pozdro i czy pokażesz kiedyś twarz. O tym też mówiłem wielokrotnie na sesjach Q and A. Pasja do gry troszkę przypadkiem się wzięła w dwa tysiące szesnastym roku. Zainstalowałem sobie tą grę przez pomyłkę, miał to być W O T P C, a okazało się, że to jest Blitz, zacząłem grać, tak już zostało. Filmy wojenne oczywiście zdarza mi się oglądać, również o czołgach, lubię te tematy. Z wykształcenia jestem historykiem, więc oczywiście jest mi to gdzieś tam bliskie, chociaż akurat interesuje mnie troszkę inny obszar historii niż ta historia najnowsza, też drugiej wojny światowej. I czy pokażę kiedyś twarz? Na chwilę obecną tego nie planuję, nie jest mi to jakoś specjalnie potrzebne, szanuję swoją prywatność, szczególnie, że nie zarabiam na kanale, więc tym bardziej nie widzę za bardzo sensu, żeby monetyzować się w sposób, który nic mi de facto nie da. Sernado dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć pyta, majonez kielecki czy winiary? Edyt, wiem, że to jest kanał stricte o Blitzie, jednak uważam, że temat jest ważny społecznie, należy go poruszać. Masz rację, Sernando, oczywiście, że to jest temat ważny społecznie. Ja osobiście preferuję majonez winiary, bardziej mi smakuje, jest delikatniejszy w smaku, kielecki zawsze był taki troszkę kwaskawy, ostrzejszy, ale oczywiście każdy może lubić co chce. Ja wybieram winiary. Cachier trzydzieści zero osiem pyta, kiedy do Blitza dodadzą szwedzkie głosy załogi? No obawiam się, Cachier, że nie mam dla ciebie dobrej wiadomości i nie szybko, bo Wargaming tak naprawdę nic w tym względzie nie robi, ale jeśli chcesz mieć szwedzkie głosy załogi, zresztą głosy załogi wszystkich innych krajów, ale fajnej jakości, z World of Tanks P C, to jest specjalny mod do tego, można to zrobić i wtedy brzmi to naprawdę ciekawie, muszę przyznać. Kacper Węgrzyn trzydzieści sześć osiemdziesiąt siedem pyta, Ima, kiedy dodasz odcinek, w którym pokazujesz najczęstsze błędy w bitwie? Był trzy tygodnie temu, czy będzie kontynuacja? Do dziękuję, miłego dnia. Kacper, dodałem taki odcinek i nie zamierzam dodawać kolejnego. Nie widzę za bardzo sensu, bo większość graczy i tak nie zwraca na to uwagę. Zresztą mamy teraz taką sytuację w Blitzie w związku z dużą ilością graczy ze wschodu, że pokazywanie ludziom, jak poprawnie grać, wykonywać jakieś taktyki i tak dalej, nie ma za bardzo sensu na randomach, bo grając w ten sposób będziecie po prostu szybciej ginąć. Z reguły w bitwach jest chaos i trzeba się do tego chaosu dostosować. Tak to niestety obecnie w Blitzie wygląda. Kolejne pytanie, po prostu Maciek pyta, czy będą pokoje z widzami troszkę częściej na strumyku? Maćku, to nie jest do końca zależne ode mnie. Pokoje z widzami robię wtedy, kiedy jest wystarczająca ilość widzów, żeby te pokoje zrobić, żeby się w nich bawić. Ostatnio na przykład próbowałem, wszyscy chcieli, a potem się okazało, że tam weszła niewystarczająca ilość osób, w związku z czym no będą, natomiast to zależy też, ile jest osób na strumyku i ile osób chce się bawić i w tych pokojach uczestniczyć. Jak najbardziej jestem otwarty i chętny. Adrian G T czterdzieści pięć trzynaście pyta, witam, gdzie pracujesz, czym się zajmujesz, powiedz trochę o sobie, czy wiążesz przyszłość z Blitzem? Natomiast przyszłości z Blitzem już odpowiadałem, więc przechodząc do tego pierwszego pytania, w tej chwili zmieniam pracę, więc odchodzę z kultury, w której pracowałem do tej pory i wracam do branży, w której pracowałem na początku swojej kariery zawodowej, czyli do pomocy społecznej. Będę pełnił stanowisko kierownicze w jej dość sporej firmie. Co jeszcze mogę Ci powiedzieć o sobie? No zadawaj pytania, będę odpowiadał oczywiście, bo o mnie też możecie prywatne rzeczy pytać. Kapafan L C sześć J T pyta, czy będziesz chciał zagrać jeszcze w Tank Company? No Kapafan, chciałbym zagrać w Tank Company, tylko że to po prostu nie ma sensu, bo ta gra kompletnie zdechła. Po tym jak deweloper czy też producent ją porzucił NetEase, gra co prawda działa, są serwery włączone, et cetera, możesz pograć, ale gra się prawie z samymi botami. Większość graczy, która jeszcze przy tej grze była, już odeszła. Wszystkie media są martwe, I myślę sobie, że to jest kwestia czasu, kiedy te serwery po prostu zostaną zamknięte i nic z tego dalej nie będzie, więc zagrać może by im chciał, tylko pytanie po co? Rendero siedemset cztery pyta, kiedy w grze będzie dostępny nowy M B T B i za jaką cenę? No już jest dostępny, <laughs> bo właśnie w tej chwili można go w teorii przynajmniej zdobyć. Jest dostępny za cenę absurdalną, więc zdecydowanie odradzam próby zdobycia go i powiem Ci też jeszcze tak na marginesie i po cichu, żeby nikt nie słyszał, że czołg absolutnie nie jest wart pieniędzy i w ogóle nie jest też najlepszą maszyną. Ale to tak między nami. G G G G G H H pyta, kiedy L P K trzy? Otóż kolego, obawiam się, że nigdy. Chłopaki, które robiły L P K jeden i dwa, po doświadczeniach z polskim community i z tym, jak to wyglądało, dali sobie spokój z trzecią wersją, odpuścili temat, nie sądzę, żeby kiedykolwiek tego wrócili, nie sądzę też, żeby kto inny też się za to wziął, bo niestety działania, jeśli chodzi o Blitza i polskie community, są narażone na dużą dozę nieprzyjemności, na dużą dozę amatorszczyzny, na dużą dozę obijania się z dzieciakami, więc nie ma to większego sensu. No, mamy takie community, jakie mamy i niestety ciężko tutaj coś fajnego zrealizować. Nie dość, że jest malutkie, no to jeszcze jest też bardzo młode i jest jak jest. Games T L Polska pyta, kiedy będą większe mapy i lepsza fizyka, na przykład więcej drzew realistycznych, realistyczne rozwalenie, na przykład kół na drodze, et cetera. Jeśli chodzi o większe mapy, to nie wiem kiedy i nie wiem czy kiedykolwiek, bo z tego co wiem, to Wargaming nie ma w tej chwili planów na powiększanie map. Lepsza fizyka będzie w przyszłym roku, prawdopodobnie kiedy do gry wejdzie nowy silnik Unreal Engine pięć, wtedy ta fizyka rzeczywiście się poprawi. Czy będzie tak fajna, jakbyś chciał, nie wiem, ale na pewno będzie o wiele bardziej realistyczna niż teraz. C K M dwadzieścia pięć osiemdziesiąt dziewięć pyta, ciekawi mnie, co cię skłoniło do używania modów? Wcześniej mimo świadomości, że one są, nie stosowałeś ich. No, trafne pytanie. Wiesz, nigdy nie ciągnęło mnie do modów, ponieważ nie uważałem, że są mi do czegokolwiek potrzebne i że ingerują w grę. Natomiast kiedy przygotowałem materiał na temat modów i musiałem te mody przetestować samemu, żeby móc je opisać, no to okazało się, że wiele z nich jest bardzo przydatnych i w fajny sposób, taki nie bardzo ingerujący, zmieniają grę, dodając więcej pozytywnych odczuć samej rozrywki, więc to mnie, że tak powiem, skłoniło, jakby ta konieczność, chęć zrobienia kontentu, no i też przez to potrzeba przetestowania. Przy części modów zostałem, są naprawdę fajne i robią robotę. Kapafan L C sześć J T pyta, czy jesteś w stanie podać swoje mody do Blitza? Tak, korzystam generalnie z modpacka z For Blitz R U, z, z wyłączonymi niektórymi opcjami. Korzystam również z Reshade, choć to nie do końca jest mod, i z niektórych remodeli niektórych czołgów. Nie za dużo, bo remodelowanie czołgów powoduje, że zmieniają się troszkę te mapy, które wyświetlają, gdzie można przebić, trafić, et cetera. I czasem to jest trochę mylące dla graczy, ale z kilku korzystam. Kolejne pytanie, Mitis Fit pyta, jaka jest twoja ulubiona nacja w grze? Nie mam takiej nacji, ponieważ te czołgi się zmieniają. Co jakiś czas lubię te czołgi, inne czołgi. Fajnie mi się na przykład teraz gra włoskimi czołgami ciężkimi. I chyba najwięcej czołgów lubię z nacji europejskiej. Rivest pyta, jak to jest być tak dobrym w Blitza? Wiesz, Rivest, nie wiem jak to jest, bo ja nie jestem jakiś szczególnie dobry w Blitza. Według większości tych pro playerów czternastoletnich to jestem totalnym nubkiem. Według mojej oceny i tego, jak patrzę na statystyki Blitza, to jestem taki na poziomie powiedzmy dobry, ale nie bardzo dobry, tutaj dużo brakuje. Żeby być bardzo dobrym, no to według y, wszelkiego uznania trzeba mieć powyżej trzech tysięcy W N osiem, powyżej trzech tysięcy średnich, et cetera.
Uważam, że to już jest troszkę przesada, bo takich graczy w grze jest pięć do siedmiu procent. Niemniej wydaje mi się, że jestem tylko co najwyżej dobry i to też nie zawsze, bo mam czasem takie dni, że gram jak totalna noga od stołu, czasem mi lepiej idzie, więc różnie też bywa. Miłosz Bergander cztery cztery pięć dwa pyta, co sądzisz o dopalaczach do linii B Z siedemdziesiąt pięć na Lesta Tanks Blitz? Sądzę, że bardzo dobrze, że je wprowadzili, już wcześniej na to pytanie jeszcze odpowiadałem i wydaje mi się, że to jest fajny ruch ze strony Lesta, który kolejny raz zawstydza Wargaming. Micha Sonka W D dziewięć B H pyta, rosół czy pomidorowa? Zdecydowanie pomidorowa. Przemek Turowski pyta, siema, pytanie, to czy dobrze gracze w dużym wocie, nie wiem, czy znasz odpowiedź na te pytanie, ale czy taki pawian grając dobrze w wocie i mając dobre staty gra od początku na tym samym koncie, czy uczył się grać na pierwszym, a później grał pod staty na drugim? Mam nadzieję, że zrozumiesz, co mam na myśli. Tak, rozumiem, Przemek, co masz na myśli. Większość graczy, która gra w World of Tanks P C, nie gra w tej chwili na swoich pierwszych kontach, bo większość z nich zaczynało na innych kontach, gdzie się uczyli, te statystyki nie były zbyt dobre i potem zmieniali konto, kiedy grali już troszkę lepiej. Tak było i z Multim, i pewnie z Pawianem, i z wieloma innymi graczami i nie ma w tym nic zresztą dziwnego, bo to pierwsze konto z reguły nie jest najlepsze, no bo uczymy się grać, ogarniamy grę, et cetera. Szczególnie, że World of Tanks P C jest grą trudniejszą od Blitza. W Blitzie można się szybciej nauczyć grać, w wocie wymaga to więcej czasu. Ja na przykład mam w tej chwili swoje drugie konto. Na pierwszym miałem około czterdzieści tysięcy bitew, na tym mam już pięćdziesiąt tysięcy bitew, więc w sumie prawie dziewięćdziesiąt tysięcy to jest dużo. I to pierwsze też nie było wiele gorsze od tego, tam był troszkę niższy W R, et cetera, ale zmieniłem konto nie dlatego, że chciałem się podrasować, tylko dlatego, że po prostu odszedłem od gry i potem do niej wróciłem po kilku miesiącach. I ostatnie pytanie zadaje je mister Fatkat. Co sądzisz o swojej ukochanej moderacji i o nierobie Fatkacie? Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców. Fatkat, mamy bardzo fajną administrację i moderację. Bardzo sobie waszą pracę cenię. Jestem zadowolony z tego, że mam takich fajnych ludzi wokół siebie. Zresztą to jest siła każdego kanału, ludzie, którzy tworzą społeczność i którzy są blisko ciebie, więc ja zawsze miałem to szczęście, że tak sobie dobierałem ludzi, którzy byli naprawdę wartościowi i coś fajnego wnosili, więc bardzo wam dziękuję, jesteście spoko. Ja również pozdrawiam tatę i rodziców i jeszcze mamę i jeszcze dwa koty i psa. A nie, psa nie mam, to nie pozdrawiam. Dobrze, moi drodzy, to wszystkie pytania dzisiaj. Dziękuję wam bardzo za te pytania. Do zobaczenia już w nowym roku. Jeszcze się zobaczymy oczywiście na Strumyku w poniedziałek, ale jeśli chodzi o materiały filmowe, to już w przyszłym roku będziemy się dalej kontynuować. Dużo zdrówka, dużo dobrego w dwa tysiące dwudziestym piątym. Życzenia dla was wszystkich. Trzymajcie się. Cześć.